Wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Tsunamii i zapraszam na kolejny odcinek Skyrim. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. A i co? Dobra. Chwila. Sobie trochę posprzedaję rzeczy. Jest Alduin chyba. Chyba Alduin.
Zawróć! We mgle czai się groza.
Tak.
Wielu weszło śmiało w Dolinę Cieni, lecz na nic odwaga w obliczu grozy strzegącej drogi. Przez przepaść potem walczy, lecz nie doczekał. Nie wiem. Alduin, czy możesz poprowadzić nas na dwór Szora, gdzie zostaniemy ciepło powitani? Nie wiesz? Dwór... Ujrzałem to wyraźnie. Dwór Szora, skrzący się w chmurnej dolinie. Lecz gen... zgubiłem drogę i błąkam się. Szybko, zanim Alduin pochłonie twe życie. Zanieś na dwór Szora wieść o naszym ciężkim losie.
Tam są drugie oczywiście.
Strzeż się! We mgle czyha pożeracz światów!
Dobra, lecimy. Czekaj, jeszcze sobie kilki zmienię. Spoko grzmot. Zarąbić.
Nie ma ucieczki. Odwaga na nic się nie zda.
Jest Alduin. Jest Alduin. Zarąbany. Gdzie on kurde jest?
Strzeż się! We mgle czyha pożeracz światów!
O, porwał go. Co ty gadasz?
Gdy Ulf.
Gdzie ten Alduin zarąbany? Kolejny żołnierz.
Strzeż! Nie ma ucieczki. Od... Znasz drogę. Nie ma ucieczki. Zawracaj! Zanim cię znajdzie.
Tędy, tak? Kurde.
No i gdzie ten Alduin? Chodź tu. Dobra.
Zawróć! Wielu weszło śmiało w Dolinę Cieni, lecz na nic odwaga w obliczu grozy strzegącej drogi. Przez przy... Potem walczy, lecz nie doczekałem już. Nie wiem. Alduin, które... Czy możesz poprowadzić nas na dwór Szora, gdzie... Nie wiesz? Dwór me... Ujrzałem to wyraźnie, gdy po raz pierwszy wkroczył dwór Szora. Zgubiłem. Szybko, zanim Alduin pochłonie... Strzeż się! We mgle czyha pożeracz światów!
Dobra.
Nie ma ucieczki. Odwaga na nic się nie zda.
Portal.
Zawracaj, zanim cię znajdzie.
Jezu. Tędy przejdę.
Jakiś gościu się stoi.
Co sprowadza cię, wędrowcze ponury, do tego miejsca, Sovngardu? Końca dusz, daru. Nie jesteś... Jakim prawem? Żo... A, minęło zbyt wiele. Żywy czy umarły, nakazem Shora nikt nie może przejść przez niebezpieczny most, dopóki nie uznam go godnym na podstawie testu wojownika. Żywy czy umarły, nakazem Shora nikt nie może przejść przez niebezpieczny most, dopóki nie uznam go godnym.
Dawaj. Dobra. No ty suko.
Dobrze walczysz. Możesz dostąpić zaszczytu. Minęło wiele czasu, odkąd weszła tu żywa istota.
Zapiszę sobie.
Niechaj łaska Shora zstąpi
Dobra. Myślałem, że muszę go zabić, ale nie.
na ciebie i twoje zadanie.
Chociaż tyle. Dobra, wchodzimy. Komnata męstwa. Co tu mamy?
Witaj, smocze dziecię.
Żołnierzy jakiś.
W nasze progi nie zawitał nikt, od kiedy Alduin zastawił tu sidła duszy. Z rozkazu Shora schowaliśmy broń i weszliśmy w woal mgły. Troje jednak czeka na twój znak, by zesłać furię na groźnego wroga. Gormlaith nieustraszona, w boju zaprawiona. Hakon odważny z kułakiem ciężkim. Feldir stary, w dal patrzący i posępny.
No, dobra. Czyli mi pomogą w zabiciu Alduina, tak? Chyba. Teraz zobaczymy.
Za tobą długa podróż i trudne próby.
W końcu możemy teraz przypieczętować zgubę Alduina.
Wszystko po to, by zaznać słodyczy
Tak.
Powiedz słowo, a ze wzniosłymi sercami pośpieszymy, by zabić żmija, gdziekolwiek się kryje.
Sovngardu.
Tak.
Wstrzymajcie się, druhowie! Naradźmy się, zanim na ślepo dołączymy do walki.
Dobra.
Mgła Alduina to coś więcej niż pułapka. Jej cienisty półmrok jest jego tarczą i kryjówką.
Ale dzięki połączeniu głosów, zjednoczeniu naszej waleczności, możemy rozgonić mgłę i zmusić go do walki.
Od stu żywotów moje serce płonęło chęć. Feldir ma rację. Pożeracz światów tchórz boi się ciebie, smocze dziecię.
Tak.
Musimy przegonić mgłę, krzycząc razem, a następnie dobyć ostrzy w desperackiej walce z naszym czarnoskrzydłym przeciwnikiem.
Do boju, przyjaciele! Pola rozbrzmią szczękiem wojny! Nie ugniemy się!
Tak. Pomóż bohaterom rozproszyć mgłę. Dobra. Myślałem, że oni mi pomogą zabić Alduina.
Spojrzenie Shora spoczywa dziś na tobie. Pokonaj Alduina. Zniszcz jego siłę.
Alduin uciekł nam dawno. Nie możemy walczyć z przeciwnikiem w tej mgle. Czorta!
Oczyśćcie niebiosa! Połączmy nasze krzyki!
Czekaj.
Musimy krzyknąć wspólnie, by przegonić te cienie.
Fus? Roda!
Musimy rozgonić tę mylącą mgłę. Jesteśmy gotowi, smocze dziecię, by uwolnić swój gniew.
Czekaj. Co jest?
Musimy krzyknąć wspólnie, by przegonić te cienie.
Czorta!
No i co?
Musimy rozgonić tę mylącą mgłę. Jesteśmy gotowi, smocze dziecię, by uwolnić swój gniew.
To co wybrać? Aha, dobra. Zarąbiście. Dobra.
Musimy rozgonić tę mylącą.
Dobra, zarąbiście. Mamy to.
Jeszcze raz!
Raz jeszcze! Jest silny!
Pięknie. Jeszcze raz.
Czy jego siłom nie ma końca? Czy nasza walka ma sens?
Trzymajcie się! Słabnie! Jeszcze trochę i przełamiemy jego moc! No! Niekończące się oczekiwanie ustępuje pola bitwie. Zguba Alduina! Tym razem nie uciekniesz, plugawy żmiju.
Tam jest!
O! Ruszam!
Dobra, ja będę kończył. Mam nadzieję, że się podobało. Cześć.